Witam Państwa bardzo serdecznie na debacie panelowej, której temat brzmi Odkorkować miasto, perspektywy rozwoju komunikacji w Krakowie, czyli o możliwościach oddolnych inicjatyw. Debata jest częścią szerszego projektu, który realizowany jest pod patronatem Centrum Edukacji Obywatelskiej, a zwieńczeniem tego projektu będzie udział 270 zespołów z całej Polski w 19. Sejmie Dzieci i Młodzieży w Warszawie, który odbędzie się 1 czerwca tegoż roku. W tym roku hasłem projektu jest lokalny ekorozwój. O szczegółach dzisiejszej debaty poinformują nas ich organizatorzy Krzysiek Jamróz z klasy 2B oraz Marcin Pilszek z klasy 2D, a także pan Michał Orczyk, który pomaga młodym ludziom w organizacji debaty.
Drodzy Państwo, film był wprowadzeniem do naszej debaty. Chcieliśmy Państwu przekazać banalną informację, że samochód to nie jedyny środek transportu. Uważamy, że człowiek zachłysnął się motoryzacją i nie potrafi zrezygnować z wygody skorzystania z niej. Na zdjęciu przedstawiony jest zimny łokieć, czyli jest to symbol popisywania się przed innymi osobami posiadaną bryką oraz sposobem wzmacniania poczucia własnej wartości. Ja sam zaobserwowałem to zachowanie wśród moich starszych kolegów, którzy jeżdżą do szkoły samochodem dla tak zwanej pokazówki. Mimo że od domu do szkoły mają ledwie 2 km, 20 minut pieszo, 5 minut autobusem i tyle samo rowerem.
Marcin skupił uwagę na ukazywaniu negatywnych aspektów cywilizacji samochodu. Ja chcę położyć nacisk na pozytywne aspekty alternatywy dla tej cywilizacji. Jakie są zalety korzystania z roweru jako środka transportu? Po pierwsze, jazda na rowerze pozwala na zachowanie zdrowia, poprawę kondycji fizycznej i na spalenie nadmiaru kalorii. W ciągu godziny można zgubić około od 400 do 500 kalorii. Cyklista o dobrej kondycji to cyklista tańszy dla służby zdrowia. Drugą alternatywą dla samochodu, obok roweru, jest komunikacja miejska. Dla wielu ludzi korzystanie z niej jest bardzo wygodne. Nie muszą posiadać prawa jazdy, płacić ubezpieczenia, serwisować pojazdu. W autobusie mogą czytać, słuchać muzyki, rozmawiać lub też poukładać myśli, nie troszcząc się o sytuację na drodze. Gazeta Krakowska podała, że z transportu zbiorowego korzysta prawie pół miliona krakowian dziennie. Wyobraźmy sobie sytuację, w której ci ludzie rezygnują z tego środka transportu i przesiadają się do samochodów.
Wzory można czerpać na przykład z Niemiec. Dla Niemców auta są znacznie tańsze niż dla Polaków. Mimo to Niemcy przesiadają się z własnych czterech kółek do transportu publicznego. W Polsce własny samochód jest symbolem statusu. Prawdziwym symbolem statusu dla młodych Niemców jest dziś smartfon. Niemcy mówią, że generacja iPhone'a wypiera generację auta. Liczba aut spada tam, gdzie jest dobry transport publiczny oraz jego uzupełnienie, czyli systemy samochodów publicznych oraz wypożyczalnie car sharing. Na zakończenie naszej prezentacji chcieliśmy przedstawić Państwu sondę uliczną, którą przeprowadziliśmy w naszej szkole. Zadaliśmy naszym kolegom i koleżankom pytanie, z jakich środków transportu korzystają, dojeżdżając do szkoły.
Autobusem MPK.
Mam 5 minut do szkoły, więc idę pieszo.
Ja dojeżdżam autobusem.
Do szkoły dojeżdżam na piechotę.
Zdarza mi się, ponieważ lubię jeździć na rowerze dla rozrywki, no i dla jakiejś aktywności sportowej.
Zależy, czy mam ochotę jechać rowerem.
No, tak samo.
Nie, roweru używam jedynie do rekreacji oraz do rozwoju sportowego. Brakuje tutaj w Krakowie ścieżek rowerowych, przez co rowerzyści muszą łamać prawo jeżdżąc po. Boję się też o własny rower, bo Kraków, nie oszukujmy się, nie jest miejscem bezpiecznym.
Więcej ścieżek rowerowych na przykład.
Albo tańsze rowery.
Na pewno do używania roweru jako środka transportu zachęciła mnie poprawa infrastruktury w Krakowie rowerowej, większa ilość ścieżek rowerowych.
Jakim się chcemy porozmawiać, jest sytuacja rowerzysty w Krakowie. I mam pytanie do pana Jana Szpila, prezesa Stowarzyszenia Kraków Miastem Rowerów. Panie prezesie, prosimy o przedstawienie sytuacji rowerzysty dzisiaj w Krakowie. Jak po Krakowie się jeździ na rowerze? Ile jest ścieżek rowerowych, miejsc parkingowych dla rowerów i jak przedstawia się problem bezpieczeństwa jazdy?
Dzień dobry.
Po Krakowie jeździ się na rowerze bardzo dobrze, z tym, że mogłoby się jeździć dużo lepiej. Tak w bardzo krótki sposób ujmując całą sytuację. Generalnie Kraków jest miastem wręcz stworzonym do jazdy na rowerze. Jest dosyć ciasny, mały, zwłaszcza centrum miasta są wąskie ulice, gdzie ten ruch samochodowy się bardzo szybko tamuje i rower bardzo wygrywa dzięki temu z ruchem samochodowym.
Czy ktoś z uczniów chciałby jeszcze zadać pytanie odnośnie sytuacji rowerzysty w Krakowie?
Jest tutaj pytanie. Tu kolega. Znaczy nie do tylko Krakowa, chciałem jeszcze o ościenne gminy. Czy mogę? To chciałem zadać pytanie pani przedstawiciel Rady Miasta. Czy miasto podejmuje współpracę z ościennymi gminami w zakresie budowy infrastruktury rowerowej? I czy istnieje możliwość stworzenia trasy rowerowej na przykład z Krakowa do Ojcowa na wzór trasy Kraków-Tyniec?
Wnioskowaliśmy jako Rada Miasta do rozszerzenia współpracy na gminy. O ile wiem, w tej chwili rozważana jest możliwość aż do Koszkwi ścieżki rowerowej i trasy ojcowskie z każdej stron.
Jak przedstawia się problem bezpieczeństwa jazdy na rowerze z perspektywy policji? Jakie błędy i wykroczenia popełniają rowerzyści i wobec rowerzystów kierowcy? Przed czym by panowie przestrzegali rowerzystów, ale też i kierowców poruszających się wspólnie po krakowskich drogach?
Znaczy tak, ja mam przed sobą tutaj właśnie statystykę zdarzeń drogowych w 2012 roku. Porównanie 2011 do 2012 roku. No widać wyraźnie, że jest wzrost tych zdarzeń z udziałem rowerzystów. Jednak no, trzeba sobie zdawać sprawę też z tego, że wynika to też w dużej mierze z wzrostu ilości rowerzystów na krakowskich drogach.
Dyskusja o przepisach potrafi wzbudzać emocje. Być może, że ktoś z Was śledził na przykład programy telewizyjne, gdzie eksperci od bezpieczeństwa ruchu drogowego usiłowali wyjaśnić, na czym polega <laughs> zasada pierwszeństwa, czy co się zmieniło w 2011 roku. Zmieniło się tyle, że sporo zachowań, które dotychczas były karane, a są bezpieczne, już nie są karane. W zeszłym roku zmieniło się również to, że można mieć migające światełko z przodu. Jakby pan policjant był bardzo nie w humorze, to mógł nam dać mandat. Teraz już jest to absolutnie legalne. Można mieć dowolną ilość światełek na rowerze, tylko trzeba pamiętać, że z przodu ma być białe, a z tyłu czerwone, a nie na odwrót.
I rzeczywiście zapowiedziały się pewne zmiany. Tutaj już pan wspominał o tym, śluzy rowerowe. Niestety nie ma przepisów wykonawczych. Miasta dla Roweru walczą o to, żeby minister wreszcie wydał rozporządzenia i to wydał porządne rozporządzenia, dzięki którym już zarządcy dróg, czyli na przykład krakowski ZIKiT nie będzie mówił, że się nie da, tylko po prostu wprowadzi te rozwiązania.
Proszę Państwa, zanim pan Marcin wyjdzie, ja bym chciała zwrócić uwagę na to, o czym wielu z Państwa nie wie, że pan Marcin jest postacią legendarną, nie tylko w Krakowie, ale też
Wiemy, wiemy,
Nie, to nieprawda.
na obszarze Polski.
wiemy.
I ja chciałam panu Marcinowi serdecznie podziękować za kontrapas na ulicy Kopernika, którym jeżdżę codziennie, który był pierwszym takim kontrapasem w Polsce i jest jego zasługą. Więc jeszcze raz oklaski.
Nieprawda. Nieprawda.
Pan jest bardzo skromny, ale
Gwoli historycznej prawdy. Pierwszy był na ulicy Grodzkiej, dlatego że mieszkający tam profesor Buła, kolega ówczesnego pana prezydenta Gołasia, dostał mandat za jazdę pod prąd, się wkurzył i nagadał panu prezydentowi ówczesnemu i wtedy jak gdyby coś pękło, coś się udało zrobić. Natomiast pierwszy kontrapas w Polsce w ogóle, o czym zresztą dowiedziałem się później, jest na ulicy Wronieckiej w Poznaniu, gdzie oni go namalowali i nawet nie wiedzieli, że to jest kontrapas, nie chwalili się, takie 100 metrów mają biedne, tak im wyszło.
Tak im wyszło.
Natomiast najwięcej kontrapasów w tej chwili jest w Gdańsku, 12 km, jeżeli dobrze pamiętam. Kraków niestety cały czas jest niekoniecznie pierwszy, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie. Także trzymajcie się i koniecznie wsiadajcie na rower.
gdybym się mogła odnieść do naszego pragnienia zagarnięcia całego budżetu, w tym roku nie udało nam się wywalczyć nawet tego, żeby 1, 2, 3% budżetu miasta przeznaczyć na infrastrukturę rowerową. Więc nie mówimy tutaj o całości, naprawdę nie życzymy sobie tego, żeby całość została przeznaczona na to. Ja osobiście w zimie, kiedy jest minus 12 stopni, też jeżdżę tramwajami i autobusami i zależy mi na tym, żeby to było doinwestowane. Tak samo, kiedy zdarza mi się jechać samochodem, prawda? Więc to nie jest tak, że całość budżetu musi być przeznaczona dla wszystkich użytkowników rowerów tylko i wyłącznie. Jednakże tutaj brakuje pewnej równowagi, prawda? Jeżeli to nie jest nawet 1% i całą resztę pieniędzy ładuje się w infrastrukturę samochodową, to to jednak pokazuje pewne priorytety miasta. My jesteśmy silnym środowiskiem i dobrze zorganizowanym, dlatego że takiej reprezentacji dotąd nie było.
Ja mam pytanie do przedstawiciela Zarządu Infrastruktury Komunalnej i Transportu.
Drogowej i transportu, tak? Komunalnej.
Tak. Tak. Jak Kraków wypada na tle innych miast polskich i europejskich, jeśli chodzi o transport zintegrowany? Co udało się osiągnąć, a co jest jeszcze do zrobienia? Jakie miasto ma plany w tej dziedzinie?
Tak, w pierwszych słowach chciałem powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem tego dzisiejszego spotkania. Także wielkie uznania dla pani dyrektor, dla pana Michała i dla was przede wszystkim. Ponieważ bardzo się cieszę, że potraficie, że nie tylko potraficie mówić, że jest źle, beznadziejnie, narzekać, tak jak tu pani radna powiedziała, narzekać na ZIKiT, na wszystkich urzędników, że jest beznadziejnie, ale chcecie sami coś zrobić, tak? Wychodzicie z inicjatywami i chcecie coś robić. Dlatego wielkie słowa uznania dla was. Więc tak, ja pracuję stricte w dziale planowania i organizacji transportu publicznego, czyli zajmujemy się autobusami i tramwajami jeżdżącymi u nas w mieście. Przyznaję szczerze, że jeśli chodzi o rowerzystów, ścieżki rowerowe, na co dzień nie mam z tym do czynienia, dlatego postaram się odnieść tylko i wyłącznie do transportu publicznego u nas w Krakowie. Więc tak, roczne, że tak powiem, roczne funkcjonowanie komunikacji miejskiej w Krakowie w roku 2013 szacuje się, że wyniesie około 410 milionów złotych. Wpływy z biletów, to są to dane z 2012 roku, wyniosły około 260 milionów złotych. Czyli jak Państwo sami widzicie, aż 150 milionów, znaczy teraz by jakieś tam były na początku roku podwyżki, więc może te wpływy w tym roku będą większe niż te 260 milionów, ale każdego roku ponad 100 milionów miasto Kraków ze swojego budżetu musi do tej komunikacji miejskiej dopłacać.